Rozpędzamy konika. sto osiemdziesiąt litrów spalanie. I dycha, dawaj na dychę. I dziesiątka wjechała. Smerfik wbija w góreczki. Także moi drodzy, sprawuje się Skaniula. Bardzo. Działamy tutaj kółeczka z piaskiem. Nie mam jeszcze jako tako prywatek, żeby wam coś tam ponagrywać. Prywatnie, żeby coś gdzieś powozić. Bo niestety nieoczekiwana zima przyszła w kwietniu. Znowu. No i trochę krucho się porobiło z materiałami, o sprzedaż materiałów. Może po majówce się coś tam polepszy. Słyszałem, że już ta pogoda ma być, ma iść na plus. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Tak to powoli się, moi drodzy, przyzwyczajam do automatu. Już tak nie ucieka mi ta ręka na lewarek. Nie ucieka ta noga lewa na sprzęgło. Na razie same plusy, nie? Tylko czasem mnie irytuje ten dźwięk taki. Dlatego klikam, pstryk, ostrzeżenie o przekroczeniu linii wyłączone. Już mi nie będzie tu brzęczeć. No i czasem jak się komuś przypomni nagle skręcić przede mną i się zbliżam do samochodu, no to zapali się tutaj ostrzeżenie o kolizji, coś takiego na czerwono. I zaczyna brzęczeć tak samo. No i w prawaśkę i się wciągamy z powrotem w górę. Pracuj, Skaniula, pracuj. czterdzieści pięć na godzinę.
I tak się zmienia biegi w manualnym trybie. Przełączyłem sobie na automacik już. Dziduję po ostatniego lota. Mamy dwadzieścia sześć stopni, elegancko, przed majóweczką. Pogoda się poprawiła, także luks. Będę się brał w majówkę za malowanie tutaj tych lusterek. Będę poprawiał te lusterka wszystkie. No i tam różne takie elementy, może klamki spróbuję trysnąć. Jutro jeszcze dnióweczka. Wtorek do piętnastej, szesnastej max. Można majówkować, można grillować, działać z tematem, że tak powiem. Odpalam grilla na placu i od rana do wieczora. Popok! Wybrałem sobie moment na wyprzedzanie. Godzina czterdzieści siedem minut mam do następnej pauzy, ale nie będę, wiadomo, wyjeżdżał całego czasu. Akurat mi starczy na jednego lota. No i paliwa też, tak samo mi starczy na jednego lota jeszcze. AdBlue mam czterdzieści trzy procent. Tankowałem w zeszłym tygodniu w poniedziałek i dziennie po pięć sześć kursów piachu. Musiałbym sprawdzić w komputer, bo jak przy tankowaniu AdBlue zresetowałem sobie licznik przebiegu tam i warto byłoby sprawdzić sobie przy następnym tankowaniu, ile mi spaliła mniej więcej wedle komputera. No ale jak tak z tysiąc litrów paliwa pójdzie, cały zbiornik AdBlue, no to chyba dobrze mi się wydaje, nie? tysiąc, tysiąc dwieście, tak mi się wydaje, że taki zbiornik powinien, jak jest dobre dawkowanie i nie jest nic uszkodzone, no zobaczymy, jak to u mnie spalanie wyjdzie. No wiadomo, no nie jeździ się po trasie i tak dalej. Tutaj kurde chochoł jest non stop w tych kółkach. Przejechane teraz pięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćset. No to prawie, można powiedzieć, że trzy tysiące, cztery tysiące kilometrów prawie przejechałem. Powiem wam, że no już się przyzwyczaiłem. Nawet wsiadam teraz, teraz nawet wsiadam do Volva, załaduję sobie Volvo i chcę ruszyć, to tutaj, to tu już mi ręka idzie, nie? Żeby tu sobie włączyć drive, nie? A tu niestety manualek. Czasem, no właśnie, jak tu się przesiądę w jeden, w drugi samochód, to czasem się pomylę. Ta ręka mi lata wszędzie, nie? Powiem wam, że naprawdę się, naprawdę mi się tak podoba jazda tym samochodem. Nie wiem, czy bym chciał z powrotem w manuala wsiąść. Wiadomo, że tam jak coś jest, jakaś, jakieś zniesienie i nie chcę, żeby na przykład mi automat sam zmieniał, bo wiem, że na przykład on mi wrzuci wyższy bieg pod górką, No to już sobie zmieniam na manuala i sobie sam operuję, no nie? Jak się tak delikatnie aż muska ten gaz, tysiąc trzysta obrotu będzie zmieniał. Nawet, no tak, do tysiąca czterystu to na pewno zmieni, nie? No, to teraz tysiąc sto zmienił. No zależy jak mu lekko, nie? Do wjazdu T K I osiem sześć dwa osiem N.
R T S K dwadzieścia dziewięć sześć pięć pięć zero trzydzieści jeden i pół na pomiary.
Zapraszam do siebie, kask, kamizelka, buty i zapraszam.
<laughs> Wiśniówka. Trzeba se buty kupić teraz na wiśniówkę. Te kartki, ku...
Pomarańczowy gotowy, tym niebieskim tak samo jak pomarańczowy się ustawia.
Tak się zrobi. Dla mnie dwadzieścia siedem siedemset. Max, belek nie ma.
Dziękuję bardzo, miłej zmiany, udanego weekendu dla wszystkich. No i wzajemnie. To bez problemu, nie?
No i ładujemy trzydziestkę na wiśni. No niestety nie mam kamery, żeby wam pokazać.
Na niebieskiego siedem siedemset, tak?
Tak, dokładnie, w maksie oczywiście, nie? Ładna trzydziestka jest, powiem wam. Luksusowa. Fajna się sypie. Na dwie, na dwie robią ładowarki. Trzydziestkę. Nie wiem, czy tak kiedyś było, żeby trzydziestkę na, na dwie ładowali.
Jestem na gotów.
Tak, wysypuj.
Dzięki bardzo. Udanego weekendu wszystkim. Na razie.
Wzajemnie.
No i załadowane, idę zaraz na tarę. Pokwita i lecimy. Widziałem, widziałem, wiem.
Kurwa, sam kamień. Ja.
To ja też to samo mam.
Co?
Ja mam to samo. Ja jadę pierwszy, tak?
No.
Ale jest upał. dwadzieścia siedem jest. Ja pierdzielę. Hamowanie tutaj nogą to jest hamulec wydechowy. Mam tutaj włączony i hamuję się tutaj nogą. Ale to najlepiej hamować przy-, ze wzniesień, jak się zjeżdża, nie? Żeby sobie hamować silnikiem. Bo tak normalnie, żeby gdzieś do skrzyżowania, to raczej nie ma sensu tego używać. Moi drodzy, tara dwanaście trzysta, dwadzieścia siedem dwieście sześćdziesiąt. No trochę tam mu nie doważyło operatorowi, ale mu raczej się przecież nie będę po pięćset kilo wracał, nie? Raczej nie ma sensu. Scania rozdupcona na dwóch kołach. Wsiadamy w bolida czarnego. Jedziemy z piachem. siedem tonek załadowane, jedziemy. Moi drodzy, majówkowa jazda z materiałami. Dzisiaj drugiego maja, dzień flagi, święto flagi, a to muźna dupca. Przywiozłem sobie ziemię na plac, dwa kursiki zrobiłem Wolwem. Niestety, bo patelnia rozkręcona. Wysypę piasek, wracam, ładuję ziemię, dziesięć ton. Jedziemy do Skarżyska, wracam, ładuję korę kamienną, jedziemy do Radomia. No i nie wiem, bo jakiś jeszcze klient dzwonił, że chciałby sobie podjechać ziemię sam odebrać, nie? Jakimś busem. Także ambitnie. Scania rozkręcona, a tu trzeba oporządzić klientów. Nie wiem, kiedy ja to wszystko sobie porobię. Jutro albo pojutrze te skanie trzeba będzie złożyć, no bo jakie wyjście, nie?
I lecimy. Wyprzedzać! Co za cepy.
Halo?
Halo, dzień dobry, słucham. <clears throat>
Yy, dzień dobry, ja dzwoniłem do rano w sprawie ziemi.
Tak, proszę, proszę.
Yy, coś mamy dostępne?
Jest dostępne, tak, tak, jest, jest.
Yy, dobra, a na sobotę, bo dzisiaj to już kurde mi się samochód wypadł.
Wiem, wiem, ale to pan chciałby osobiście odebrać, czy to dopiero, nie wiem.
Tak, tak, ja, ja bym sobie podjechał takim małą, małą ciężarówką.
O, to nie ma problemu, oczywiście. Można podjechać w sobotę. Mieścimy się, żeby nie było. Mieścimy się w tonażu. czternaście siedemset całości. No i dobra. Ale się nabierają łychy, nie? Będę sypał czwartą, a jest pewnie z pięć ton już. Jedziemy na wagę, zobaczymy ile jest. Trzeba dosypać jeszcze łyżeczkę. Jest szesnaście sześćset całości. To musi być osiemnaście. Dosypiemy tonę czterysta i lecimy dalej. Ziemia załadowana. I lecimy dalej.
Ogień w piekarniku. Na Skarżysko. No i wywalona ziemia w Skarżysku. Przy, przy czterdzieści dwa drodze. Trochę tu ruch jest. I ciężko się wbić. Ale jakoś się udało. No i lecimy do domu. Ładujemy korę. Dzwonimy do ziomka z Radomia, czy jest w domu i napierniczamy. Ale gówno. Dopiero zielone było. Kurde, po prostu te światła. Nie wiem. No i znowu zielone. Ty no. Te światła są to... Te światła tutaj są tak potrzebne. Jak nie powiem komu majtki. O, tak powiem. Kurwa ma. Ale jest zadyma. Pauza. Idziemy na wagę. Grzmucin. Montujemy się na posesję. Ale grzejemy ten olej w Volvie. Ło. dziewięćdziesiąt parę stopni jest.
Siemka, zapierdol dzisiaj wariacja, co? Daj mi spokój. Kurwa, no każdy wie.
Tak?
To cię widzę, że, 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 mało, że mało tego ogólnie, wiesz.
A czy jest większe? Jest.
Ale tu mi wystarczy, chuj tam.
Eee, spokojnie.
Do następnego.
No na razie.
Będę dawał chłopakom, bo cały czas szukają, wiesz.
Tak? No to niech ten. To niech dzwonią, niech ten. Ale podać z wizytówki, nie? No. No na razie. I kora wysypana. Lecimy!
Widzimy się na mieście.